Jest tyczunia. Ale coś pięknego. I ją zobaczymy. Objadały tutaj sobie ten zrąb. Jest piękny, ciemny rzut. O kurde. Ale piękna korona. Coś pięknego. Jeszcze dwunastak. Świeżutki. Ciemny. Trzeba się tu porozglądać po tym zrębie. Może coś jeszcze wpadnie. Ale kapitalny rzut. Ciemny. Coś pięknego. Dobra. Pozdrawiam wszystkich. Darz bór. Szukam do pary. Do tego dwunastaka. I chyba jest do pary, nie wiem jeszcze. Coś tam widać w tych krzakach. Idziemy. Nie. To jest ciemny, ładny rzut. Ale to nie para. O! Świeżutki. On tu narośl ma. Dziesiątaczek. A jest mniejszy od tamtego. Wezmę tu na bok. Ten jest dużo większy. Dwa prawe. Ale kapitalne rzuty. Ciemne. No dzisiaj podarzyło. Tyle wyjść na pusto było. A dzisiaj piękny dzień. Ładne, ciemne rzuty, piękne, kapitalne. Kapitalne rzuty. Oby tak dalej. Się pokręcę jeszcze tutaj po tej przecince. Widzę, że tu zgryzane było. Może coś jeszcze wpadnie, no zobaczymy. Pozdrawiam wszystkich. Darz bór.